Co dzieje się z Twoim bólem pleców, gdy nosisz pas ortopedyczny przez 14 dni? Już po 15 minutach poczujesz, jak ból rwy kulszowej i pleców się zmniejsza, ponieważ pas ortopedyczny prawidłowo ustawia Twoje staw krzyżowo-biodrowy i zapobiega podrażnieniu okolicznych nerwów oraz mięśni. Już po zaledwie tygodniu zauważysz, że napięcie w dolnej części pleców się zmniejsza. Nie musisz już ciągle zmieniać pozycji, żeby w końcu wygodnie usiąść lub stanąć. A to wszystko dzięki terapii kompresyjnej SI, która zatrzymuje tarcie w stawie krzyżowo-biodrowym i zmniejsza stany zapalne. Już po zaledwie 14 dniach, gdy nosisz pas przez 2 godziny, zauważysz, że w końcu możesz swobodnie się poruszać bez obawy przed bólem. Codzienne ruchy znów wydają się całkowicie naturalne, a twoje życie nie jest już zdominowane przez ból. Wypróbuj pas ortopedyczny przez 90 dni całkowicie bez ryzyka i przekonaj się sam, jaka to różnica. Zapasy szybko się kończą. Kliknij teraz przycisk poniżej i zamów swój pas ortopedyczny już dziś.